Słyszycie to? Gruchają jak głupie. Coś pięknego.
No wiesz, no to dobrze, że lubi zwierzaki, no. Niech sobie trzyma.
Nie, no tak. Ile parów masz już?
Tak, policzysz?
No ale jest trochę, poparzyło się.
No jest trochę. Ale to to tak, wiesz, z czym to się co parzy.
No tak, z czym popadnie. <laughs>
Tak. Która się pierwsza nawinie. <laughs>
No ale jak dobrze chodzą, to i młode będą dobrze chodziły pewnie.
Dobrze chodziły, nie filmowałeś.
No, no bo nie mogłem akurat.
No dobrze chodziły tam, co prawda poszły na trzy grupy do góry, ale wysoko. <clears throat> No ale nie były ganiane parę dni już.
No, no to widzisz.
<clears throat> No, od wtorku nie były ganiane.
Znowu praca. Ale siłę treń...
Ale, do, ale, ale dobrze, że mają chęć rwać się do góry, że idą.
Ten...
Ale to to przyjdzie gorączka, to tam nie ma co ganiać.
Ale z jednej strony dobrze, a z drugiej co? Pójdą do góry i nie wrócą.
No ale nie miały chęci odchodzić, tylko wiesz, poszły do góry i pionowo musiałem tak głowę do, do tyłu odstawić, żeby patrzeć na nich. Nie, ale jest popatrz, na co popatrzeć, jak latają teraz. Nie wszystkie, bo tu część latało po dole, ale, ale jest dobrze.
No i będzie coraz lepiej. Może trochę młodych się ulęgnie.
Nie. Raczej nie liczę chyba na to, kurwa. Tak wcale się nie, nie biorą za jajka.
Czekaj, na razie jeszcze zimno przecież. Co ty, dopiero ledwo zaczyna się zielenić wszystko.
No zimno, ale... No ale wiesz, no tych par jest sporo, no ale co z tego, jak tam może z osiem par jajka ma.
Na razie, jak się zrobi cieplej, to będzie więcej. Sam wiesz, że wiosna opóźniona straszliwie jest w tym roku.
A jeszcze do tego lipca jeszcze mają czas.
No, dokładnie. Jeszcze patałajstwa nahodujesz.
No, a jeszcze trzeba parę przykupić. Żeby naprawdę było co ruszyć na jesieni. Ze trzy razy ruszysz i...
No to i pójdą. <laughs>
Oj. Także może i będzie ciepło jutro.
No taka pogoda dzisiaj jeszcze. Tu ciemne chmury takie deszczowe, o, kapnęło mi na to łysą pałę. Z tej strony tam się przejaśnia.
Może i wypogodi się na jutro.
No jutro ma być... Nie, jutro jeszcze nie. W sobotę jeszcze nie. Od niedzieli dopiero słońce. I chyba dwadzieścia stopni.
Tu jeszcze pogoda nie rozpieszcza. No dzisiaj pół dnia lało. Wczoraj cały dzień prawie. Takie pogody deszczowe, że to w stawie wody pełno jest. Jeszcze trochę jakby tak z tydzień popadało, to woda się wylała i,
No już prawie pełno jest, no ładnie.
i ryby po trawniku by pływały.
Wyjątkowy rok, że tak już naleciało tej wody.
No dużo, dużo deszczu było. I teraz zaczęło padać znowu. Pokropuje.
Ale jak będzie ciepło, to nie będę wypuszczał, bo próbują się zrywać i iść. Bez pary są i ciepło im się robi już. To w ciągu dnia nie, to się zerwie od razu i pójdą.
Na wieczór.
Przed wieczorem sami. No.
Bo rano to już nie wypuścisz.
Nie, nie.
<laughs> Jak będzie słońce wschodzić. <laughs>
Wystarczy. Dobrych siedemdziesiąt gołębi poszło, no.
No.
No wiesz, zawsze ci idą najmocniejsze. Słabe zostaną, bo nie ma siły, a te najmocniejsze odejdą.
No bida się zrobiła z tego. Człowiek chciał dobrze i przedobrzył.
Tak.
No ładnie to wyglądało, jak odchodziło, ale do pewnego momentu, jak człowiek se zdał, człowiek se zdał sprawę, że za daleko już odeszły i, i nie wrócą.
Powrót, powrót, powrót kiepski. <laughs>
No ale patrz, część się odwróciła, nie?
Mm, mm.
Jeszcze wtedy i poszła górą z powrotem, a część już za daleko, za, za nisko były.
To taki los gołębiarza jest. Straty muszą być.
No, strat nie będą mieli ci, co nie puszczają, co trzymają pod kratą tylko.
Tak, ale wiesz, no przyjemnie jest, jak ci odejdą, pójdą, aniżeli sąsiad, tu wiesz, obok złapie.
No tak, no to i, inaczej do tego podchodzisz.
Poszły, niech sobie idą.
Bo jak ktoś złapie, no to wkurzony jesteś bardzo. A ten tylko popiołu szuka cały czas. Tylko, tylko mu z papierosa popiołu daj.
Widocznie mu smakuje. A może on chce zapalić?
A to nie wiem, czy by dał radę. I tylko popiół wcina. Za każdym razem, jak stoimy, to przychodzi i, i, i dziobie. O. Nie wiem, popiół chyba coś tam daje.
Oni, ta, oni wszystko zbierają.
No, będzie cieplej, to pójdziemy na ryby. Na ten, na ten stawik koło nas. Człowiek posiedzi i połapie trochę, znaczy połapie, porzuca wędką.
Porzuca.
Tak.
No złapać to będzie ciężka sprawa.
No, ale może też coś tam nagramy. Jak se siedzimy i gadamy o głupotach.
No tak, a weźmie ten wielki.
No teraz już umiesz nagrywać chyba, to, to nagrasz akcję. <laughs> Oby cokolwiek tam ciukało, to, to zawsze jest przyjemnie, jak ten spławiczek się rusza. No i jak jest ciepło, że to miło posiedzieć, bo tak jak teraz deszcze, zimno, to, to nieprzyjemnie tak zmoknąć.
Nie, tam jak zimno, to nie pójdziemy. Musi być cieplutko.
Piszcie w komentarzach, kto z was wędkuje, to pogadamy o wędkowaniu. Co i jak tam u was, jakie okazy złapaliście.
O, takie, takie brały, ale się urwały. Jak zwykle.
No tak, tak, tak wędkarze opowiadają. Zawsze była trzy razy większa niż...
Wyobraźnie są, nie?
No przy opowieściach to tak.
Są. Zwłaszcza jak zatniesz nie, nie, i nie przytniesz jej. Och, jaka wielka brała.
O, a to, a to gałąź była.
Mhm.
<laughs> Pamiętasz tego na narwie, jak mi że zamurowało? Jak siedział z godzinę wędką tłukł, a to zaczep złapał. <laughs> Myślał, że suma ma wielkiego.
No i pazurami się przyczepił do dna.
Tak. <laughs> No dobra, panowie, miłego weekendu. Ganiajcie jak możecie. Jak macie lęgi, to nie ganiajcie. Co kto lubi, no. Bo są różne szkoły, tak jak piszecie. Jeden gania w lęgi, drugi nie gania. Także każdy hoduje jak...
O, następne lecą.
O, latają, do sta- stawu szukają. O. Nawrot. I sru do wody.
Nie, tam dalej, za siatkę siadły.
A nie, za, za siatkę siadły.
Przeleciały.
<laughs> Nie trafiły do stawu. No. Dobra, to miłego weekendu. Bawcie się dobrze. Do następnego.